Po ponad 20 latach podjęli najtrudniejszą decyzję. Nie jest dobrze u Zborowskiego i Winiarskiej. Wiktor Zborowski i Maria Winiarska są parą już od ponad pół wieku, a niedawno świętowali 46. Bolesną, jak mówi aktor, rocznicę ślubu. Na jednym z branżowych eventów nasz reporter spytał Zborowskiego, co sprawiło, że razem z żoną mogą pochwalić się tak długim stażem małżeńskim. 71-latek był bardzo szczery i to aż do bólu. Małżeństwo, przypret, to bardzo ciężka praca bez dni wolnych w roku. Wypracowaliśmy sobie styl, który polega na tym, że maksymalnie unikamy ze sobą jakichś kontaktów. Ja zazwyczaj wychodzę z pokoju swojego i spoglądam, czy mojej starej gdzieś nie ma, dopiero się przemykam do łazienki i ona to samo. I jakoś dzień zleci, sypialnie mamy trzy. Ja korzystam z jednej, żona z drugiej. A trzecia jest taka gościnna, powiedział nam Wiktor Zborowski. Małżeństwo od zawsze mieszka w Warszawie. Ponad 20 lat temu postawili sobie drewniany domek na Mazurach, który był dla nich prawdziwą oazą. To tam razem z córkami, a później także wnuczkami odpoczywali w weekendy i wakacje. Wiktor Zborowski był do tej nieruchomości bardzo przywiązany i nazywał ją swoim domem. Nie jest tajemnicą, że w ostatnim czasie Zborowski zmagał się z problemami zdrowotnymi. Aktor przeszedł operację kolana, po której czekała go rehabilitacja. Przez to musiał wycofać się na jakiś czas pracy. W dodatku Maria Winiarska straciła rolę w serialu Barwy Szczęścia. To właśnie finanse zmusiły małżeństwo do podjęcia najtrudniejszej decyzji w życiu. Para zdecydowała się sprzedać swoją ukochaną, mazurską posiadłość.